Zgodnie z listą społeczności powinno być Was sporo.
Za nami kolejny etap eliminacji do ogólnopolskiego turnieju wiedzy pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom.
Okazja będzie wyświetlała.
Tym razem przedstawiciele szkół oraz ochotniczych straży pożarnych z terenu gminy Tuchów zmierzyli się w eliminacjach gminnych.
Jasna, przygotowaną za tą część pisemną i ustną odpowiada przewodniczący komisji, czyli przewodniczący Trybunału oraz sędzia.
Do pisemnego etapu eliminacji, które odbyły się w środę 9 marca, przystąpiło 29 uczniów ze szkół podstawowych, 15 z gimnazjum oraz 12 uczestników reprezentujących szkoły ponadgimnazjalne.
Trójka najlepsza po części pisemnej, do części ustnej i z tej trójki dwie osoby do Rozdajemy pytania.
W części pisemnej uczestnicy mieli do rozwiązania test jednokrotnego wyboru składający się z kilkudziesięciu pytań. W drugim etapie uczniowie losowali po 3 pytania i po krótkim przygotowaniu udzielali odpowiedzi przed komisją.
Czyli wszyscy mają testy. Słuchajcie, krótka informacja. Patrzymy sobie na te testy, ale nie rozwiązujemy jeszcze. Słuchajcie, jak odpowiadamy na pytania prawidłowo, to około minutki i potem no to wasza decyzja, czy na części ustnej zostajecie, czy musicie jechać, nie ma najmniejszego problemu, nie będziemy.
Zwycięzcy będą reprezentować gminę podczas kolejnego etapu powiatowego, który odbędzie się 1 kwietnia bieżącego roku w Tarnowie. W tym roku gminny konkurs ortograficzny organizowany był po raz 15. Świętował więc mały jubileusz. Przy tej okazji nie można pominąć osoby, która jest twórczynią tego przedsięwzięcia, pani Anna Totoś. Zajmuje się ona organizacją oraz dba o najmniejsze szczegóły. Zaprosiła do współpracy nauczycieli polonistów szkół z gminy Tuchów, którzy biorą udział w pracach komisji oceniających dyktanda konkursowe. Honorowym patronem oraz fundatorem nagród jest burmistrz Tuchowa. Konkurs cieszy się dużym zainteresowaniem. Każdego roku licznie przybywają chętni, aby walczyć o tytuł mistrza ortografii ziemi tuchowskiej. Na uwagę zasługuje również osoba pana profesora Józefa Kozioła, który promuje swoim nazwiskiem gminny konkurs ortograficzny. Aprobuje również przygotowywane teksty dyktand. Tegoroczny 15. gminny konkurs ortograficzny odbył się 16 marca w Szkole Podstawowej imienia Batalionu Armii Krajowej Barbara w Lubaszowej. Uczniowie z poszczególnych grup wiekowych rozpoczęli zmagania z trudnościami ortograficznymi. Autorami tekstów dyktand, podobnie jak w poprzednich latach, byli Jan Dusza oraz Małgorzata Kozioł. Jeden z tekstów w tym roku ułożyli studenci filologii polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim: Alicja Dusza, Gabriela Wadoń, Iga Kiermut i Bogdan Bogusiewicz. Niczym hollywoodzkie gwiazdy po Oscara, laureaci w blasku świateł i błysku fleszy kroczyli po czerwonym dywanie, aby odebrać swoje cenne nagrody. Wraz z gratulacjami wręczył je sam burmistrz Tuchowa Adam Drogoś. Tablety oraz piękne albumy trafiły do uczniów, którzy wykazali się doskonałą znajomością reguł ortograficznych.
16 marca w Tuchowskim Liceum Ogólnokształcącym obchodzono po raz 11 Dzień Świętego Patryka. Zgodnie z obyczajem wśród uczniów, ale też i nauczycieli królował zielony kolor. Uczniowie wzięli udział w konkursie, w którym prezentowali humorystyczne skecze i popisywali się znajomością języka angielskiego. Inny konkurs dotyczył z kolei przebrań w stylu irlandzkim. Uwieńczeniem konkursowych zmagań była Zielona Parada, w której uczniowie i nauczyciele pomaszerowali tuchowskimi ulicami. Tradycyjnie młodzież naszego liceum zatańczyła na rynku w rytm irlandzkiej melodii.